Witam moje kochane raki w czytaniu partnerskim. Serdecznie Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za lajki, za subskrypcje. Bardzo, bardzo Wam jestem wdzięczna. To czytanie nie ma żadnych ram czasowych, także może być aktualne kiedykolwiek. I polecam, żeby sobie zobaczyć, jeżeli nie wiecie, swój horoskop urodzeniowy i zobaczyć, w jakich znakach są inne planety, bo to czytanie nie jest tylko dla raków, które mają właśnie raczka w Słońcu, ale także dla ascendentu, dla Wenus i dla Księżyca. Także polecam sprawdzić sobie, szczególnie jeżeli patrzycie na czytania właśnie o miłości, o uczuciach, to wtedy polecam, żeby popatrzeć na to, w jakim znaku był Księżyc i Wenus, jak się urodziliście. No i zaczynamy. Zobaczmy, jaka jest ogólna energia dla moich raków, jeśli chodzi o sprawy sercowe. Kręcicie się w kółeczko, czyli wplątujecie się cały czas w podobną sytuację, albo z tą samą osobą, albo ktoś z przeszłości do Was wraca, jakiś ex do Was wraca, albo nawet jeżeli to jest ta sama osoba, to jakby sytuacja, w której się razem znajdujecie, ma podobne problemy co poprzednie związki. No i zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczmy, jaka jest reszta kart. O, no może je wezmę, no dobra. Okej. No okej. No zdecydowanie ktoś wraca z przeszłości, słuchajcie. Ktoś do Was wraca. Jakiś ex. Ktoś, z kim wiążecie duże nadzieje. Chcielibyście ślub z tą osobą, no albo taki właśnie stały związek, dzieci, rodzina, albo ktoś, z kim macie niesamowite duchowe połączenie.
Energia tej osoby to jest królowa mieczy. Bardzo taka osoba, która nie pokazuje emocji, która jest bardzo taka rzeczowa, inteligentna, dobra w gadaniu. <laughs> I tak, jakie macie problemy, konflikty? Macie 5 pucharów. We wskazówkach macie króla pucharów i potencjalny wynik sytuacji 5 mieczy, który mówi o konflikcie jakimś. No dobra, i teraz zobaczmy. Każdą kartę po kolei będziemy weryfikować. Co macie na spodzie? Macie asa buław, czyli jakaś no, akcja. Podjęcie akcji. Albo z waszej strony, albo ze strony tej drugiej osoby. No i zobaczmy. Koło fortuny. O czym jest koło fortuny? Okej, no tutaj było mocno jakieś... No zdecydowanie ktoś was zranił, albo wy zraniliście kogoś, tak? Bardzo bolesne rozstanie. No właśnie, ktoś nie był w porządku wobec was. I ta osoba wraca do was. Wow, no dobra. Zobaczmy, co dalej. Okej. Pustelnik odwrócony i czujecie jakby sukces tutaj, tak? Czyli jakby to, że ta osoba do Was wraca, bardzo Was cieszy. Czujecie się, że odnieśliście sukces, tak? To jest to, czego chcieliście. Zobaczmy, jaka jest energia partnera.
9 buław i okej. 6 denarów. Bardzo ciekawy jest ten rozkład, muszę powiedzieć. Uważam, że Wy chcecie bardzo mieć taki stały związek z tą osobą. Natomiast karty, które wypadły, mówią mi i to, w jakim sąsiedztwie one są, no i oczywiście energię, którą odbieram z tego czytania, mówi mi, że Wy nie chcecie dostrzec jakiejś prawdy o tym związku, o sobie albo o tej drugiej osobie. I niektórzy z Was mogą chcieć wstąpić w ten związek ponownie, ponieważ się czują samotni. No, ta energia, która tu jest pokazana, no to Wy zostaliście bardzo skrzywdzeni. No to jest 10 mieczy wbitych w plecy, leżycie, już gorzej być nie mogło, tak? I ktoś jeszcze był nieszczery, coś ukrywał, tak? Próbował jakąś prawdę ukryć. Dlatego uważam, że jeżeli nawet Wam się uda wrócić do siebie razem, to ten sukces będzie krótkotrwały, dlatego że ta osoba, wydaje mi się, że nie chcecie zobaczyć, że ta osoba jest bardzo egoistyczna i teraz ta energia tej osoby, no właśnie, jest dokładnie taka, czyli ten ktoś bardzo mocno myśli o sobie i ta osoba Wam nie da tyle miłości, co Wy chcecie jej zaoferować. Tu jest, nie ma balansu, jeśli chodzi o dawanie z jednej i z drugiej strony. I ta osoba może być, jeżeli ta osoba jest właśnie taka oziębła, może być taka oschła właśnie, nie okazywać swoich uczuć. I tak jak mówię, być bardzo zapatrzona w siebie. Ona prędzej czy później będzie chciała być sama. Dla niektórych.
Zobaczmy dalej, jak to się rozwinie, bo muszę powiedzieć, że ten rozkład nie jest jednoznaczny. Podejrzewam, że tu zaraz będzie kilka scenariuszy, ok? Dlatego chcę zweryfikować wszystkie karty, żeby mieć cały obraz. Wyzwania, problemy, 5 pucharów. No właśnie, czyli jakiś smutek, jakiś żal. Ktoś był skrzywdzony. Księżniczka pucharów i <laughs> no właśnie, i 10 buław. I jakiś taki ciężar na barkach niesiecie. Nie dość, że macie 10 mieczy, to jeszcze 10 buław. No po prostu jesteście, ten związek was wykończył. I teraz tak. Wy możliwe, że właśnie chcecie zaoferować dalej ten puchar tej osobie. Albo ta osoba oferowała swoje uczucie komuś innemu, tak? Dlatego was to tak umęczyło i zasmuciło, tak? Zasmuciło to mało powiedziane. Ja jeszcze poproszę o zweryfikowanie tej księżniczki pucharów. To właśnie może być ktoś, kto jest niedojrzały emocjonalnie, tak? To nie jest król, który oferuje swój kielich. To jest księżniczka, tak? Czyli poziom niżej. Odwrócony macie... To jest sprawiedliwość? Ktoś, przepraszam, sąd ostateczny, nie sprawiedliwość. Ktoś stchórzył, ktoś nie chciał zaoferować właśnie tego kielicha. Tutaj mamy trzy osoby. Trzecia osoba mogła być zamieszana w całą sytuację. Ktoś stchórzył i was nie dał wam tej miłości, tak?
Stąd właśnie ten cały ból. O, kurczę, no ciężkie to czytanie trochę jest, takie bolesne bardzo bym powiedziała. Zobaczmy króla, zweryfikujmy króla pucharów, to jest w pozycji wskazówek, porad. Okej, więc król jest zweryfikowany 9 pucharami i księżniczką mieczy. Kochani moi, jeżeli osoba, która do Was wraca, jest osobą, która docenia Was, jest kochającą osobą i potrafi Was obdarzyć miłością, no to ten powrót się może udać. Natomiast jakby z energii tego partnera, no nie odbieram takiej energii. Więc wskazówka jest taka, jeżeli ta, natomiast czytam dla wielu osób, tak? Czytam, mogą być, może to pójść w dwie strony. Jeżeli ta osoba Was docenia i kocha, to jak najbardziej ten powrót może być pozytywny i się udać i może być długotrwały. <clears throat> Przepraszam, natomiast jeżeli ta osoba taka nie jest, to wskazówka jest taka, że no należałoby odciąć taką osobę, tak? Która nie daje Wam tej satysfakcji emocjonalnej, szczęścia i miłości. I wiedzcie, że pojawi się ktoś, kto Wam będzie w stanie zaoferować to, na co zasługujecie. I teraz możliwy właśnie wynik. I tu mamy 5 mieczy, które są taką kartą no, konfliktową albo niemożnością podjęcia decyzji. Takie mam zachmurzone myśli, tak? No i zobaczmy, jaki jest wynik tej całej sytuacji.
As pentakli, ale odwrócony. No właśnie. I odwrócony też jest rycerz pentakli. I na dole jest odwrócona karta śmierci, czyli jakby brak transformacji. Kochane moje bliźnięta, przepraszam, raczki, przepraszam, przed chwilą robiłam czytanie dla bliźniąt. Kochane moje raczki, odbieram energię z dwoma scenariuszami, tak? Dla niektórych jeszcze raz wejdziecie w ten sam cykl, ponieważ nie nauczyliście się lekcji, a ci, co się nauczyli lekcje, albo chcą nauczyć, albo nauczą, no to nie wejdą w to. Nie wejdą w to, bo poczują, że no nic się nie zmieniło, tak? Energia partnera. Słuchajcie, musicie, ja nie mogę Wam powiedzieć oczywiście, co Wy macie robić, a czego nie. Natomiast jeżeli czujecie, że partner nie daje Wam po prostu miłości, nie oferuje Wam tego ciepła i nie daje Wam tyle, co Wy dajecie jemu, tak? Czujecie, że to jest osoba, która bardziej ją interesują jego własne, egoistyczne potrzeby. No to karta mówi, żeby nie wchodzić w to, bo ktoś lepszy na Was czeka, ktoś, kto da Wam tę miłość. Natomiast jeżeli to jest ktoś, kto czujecie, że się zmienił, kto jest Wam w stanie zaoferować tę miłość, no to wtedy to się uda. Natomiast to jest dla nielicznej grupy. Dla większości czuję, że ten związek jest toksyczny i wejdziecie w niego, jeżeli jeszcze się nie nauczyliście tej lekcji, więc powtórzycie ten cykl. Natomiast dla tych, co się nauczyli lekcji, że trzeba, że nie można być z kimś tylko dlatego, że jest się samotnym, tak? I no, chyba że chcecie być nieszczęśliwi, no to proszę bardzo. Natomiast jeżeli ktoś nauczył się lekcji, no to nie będzie chciał w to więcej wejść. Tyle. Jaka jest rada wskazówka?
Okej. No właśnie. Duża część z Was wejdzie w to z powrotem, bo się nie nauczyła lekcji. A ci, co się nauczyli lekcji, co postanowią nie wejść w ten związek, będziecie mieć nadzieję na to, że pojawi się w Waszym życiu osoba, która Was pokocha i będzie umiała okazywać tę miłość i to będzie związek, który będzie jak najbardziej na równych zasadach, czyli tyle samo, co będziecie wkładać miłości, tyle będziecie otrzymywać. Widzę połączenie, tak czy siak jest połączenie, tak? Czy to będzie z tym ex, czy też z kimś nowym, to macie wstąpienie z kimś w związek, tak? Nie mówię, że małżeński, może być małżeński, ale partnerski, tak? Także o, a dla, właśnie, widzicie? Nowa kartka, czysta kartka. Dla wielu z Was to będzie ktoś nowy. Nowy rozdział. Albo dla tych, z którym się uda, których partner jest taką osobą empatyczną i kochającą, to ten związek będzie no, powtórzeniem poprzednich, natomiast jakby nowy, czyli odrodzony, tak? Odrodzony. Kochane moje raczki, życzę Wam dużo szczęścia i powodzenia i całuję Was gorąco. Pa!